Hej, witam wszystkich, z tej strony Razimii i zapraszam na kolejny odcinek mojego poradnika do gry Dark Souls 3, poradnik dla początkujących i nie tylko. No i w dzisiejszym odcinku będziemy dalej przemierzać te lochy, do których dostaliśmy się właśnie w ostatnim odcinku. No i zaczniemy od tego, że będziemy starali się uratować rycerza cebulę oraz będziemy starali także dostać się do klucza, dzięki któremu będziemy mogli uwolnić także kolejnego NPC, którego jeszcze nie znamy i zobaczymy go tutaj po raz pierwszy, także chodźmy. I właśnie pójdziemy sobie tutaj, w tamtą stronę na razie nie będziemy iść, bo tam już będzie finalny boss tej lokacji, a przed tym właśnie warto parę rzeczy zrobić. Chodźmy wpierw tutaj, tutaj powinien zaraz na nas wlecieć kolejny gargulec. Także on tutaj zaraz przyjdzie. Mam takową nadzieję przynajmniej. Kojarzę, że tutaj zawsze był, dokładnie jest już, także załatwmy go szybko. Dobra. A nie jest on na szczęście za trudny, także już ten przeciwnik załatwiony. Tutaj mamy od razu drabinkę, to wejdźmy po niej, bo oczywiście będziemy wchodzić tutaj. Ale na tą drabinkę myślę, że od razu się udamy. Tutaj pewnie dostaniemy ten przedmiot, co wtedy próbowałem, pamiętacie, ostatnio dostać z tej strony, a wystarczy tutaj wejść po drabince, są to zardzewiałe monety. Oczywiście przedmiot może być w pewnych sytuacjach przydatny, ale ja raczej na razie go używać nie będę, także ruszajmy dalej, chodźmy jeszcze tutaj po schodkach w dół. Czy tutaj coś ciekawego będzie? O, wydaje mi się, że raczej nie, chociaż patrzę, nie, no tutaj przejścia ewidentnie nie ma, zresztą tam byśmy szli dalej, także nie, to tędy sobie raczej nie przejdziemy, to chodźmy w tę stronę. Tutaj mamy kolejny przedmiot wystający, ale tak naprawdę po tej stronie mamy właśnie jedną drogę, no bo jeszcze możemy iść tędy. Tutaj tylko wam pokażę, że tutaj jeszcze będzie ta droga i tam będziemy schodzić. Co prawda z innej strony całkowicie, ale właśnie tutaj po tej drabince, tutaj w dół i tą drogą będziemy się tam udawać właśnie. Tylko tam też będą przeciwnicy, którzy będzie nas taka wielka kula ognia strzelać. Tam też mamy gargulca, więc to zejście nie będzie takie proste. Ale to sobie zrobimy później. Na razie chodźmy tędy. I tutaj zaczniemy od tego, że widać od razu przy wejściu kryształową jaszczurkę. Tyle, że to jest oczywiście takie drobne oszustwo, bo jak tutaj pobiegniemy, to ta jaszczurka nam ucieknie. No i ta jaszczurka nam ucieknie, a my wpadniemy w dziurę, bo przed tą jaszczurką jest dziura, więc zanim to zrobimy, pójdziemy w lewo. I tutaj jak pójdziemy w lewo, to na końcu też będzie kryształowa jaszczurka i to możemy od razu załatwić.
I mamy migoczący tytanit, a tutaj jak skręcimy w prawo, to widzicie, mamy tą drugą kryształową jaszczurkę, także też szybko do niej pobiegnimy, żeby ona się czasami nie poruszyła. I tym sposobem zgarniamy obydwie, bo byśmy tutaj spadli w dół, tutaj jest, jak widzicie, pułapka, tam na dole już są przeciwnicy, którzy jakimś cudem nas widzą nawet, nie wiem jak to się stało, ale no lepiej, żebyśmy tam nie wpadli. Przechodźmy tędy, tutaj jak widzicie jest kolejna dziura, także tędy może lepiej nie. Tylko pytanie, czy jak pójdziemy z tej strony, to czy też tam będzie przejście, czy po prostu musimy nad tą dziurą przeskoczyć. No zaraz zobaczymy. No normalnie da się przejść, także nie trzeba na szczęście tutaj przeskakiwać, można po prostu sobie to przejść. Jest to kolejna zardzewiała moneta. I idziemy tutaj i tutaj mamy już przejście kolejne. Widzicie, jest tutaj taka część lokacji. Jest to dość taki krótki urywek. Ta lokacja nie jest za długa, potem i tak wrócimy do głównej części lochów, ale będą tutaj dość ważne przedmioty. Przede wszystkim będzie tutaj rycerz cebula. Mamy też kępka kwitnącego fioletowego mchu, co tylko oznacza. No nie jest ten przedmiot tutaj przypadkowo, no na dole będziemy mieli truciznę. Ja sobie ten przedmiot od razu wezmę. A to dlatego, że myślę, że tutaj jednak się to przyda, żeby tutaj z trucizną raczej nie chodzić. Na razie sobie chodźmy na wysepkę, żeby załatwić przeciwników. No, troszkę go nie trafiłem, ale i tak pada. Teraz tak, zobaczcie, tutaj mamy... Czy ten nas widzi? Nie. Tutaj mamy właśnie takie wysepki, na których możemy na spokojnie stać. No a dalej jest oczywiście bagno, więc ja tutaj postaram się jak najszybciej na tą wysepkę i na tej wysepce postaram się tych przeciwników zabijać. Przynajmniej na początku. Dobra, jeszcze tam fajnie by było przeskoczyć na drugą stronę. Dobra. Okej, super. Nie złapała nas ta trucizna. Ona oczywiście prędzej czy później i tak nas dopadnie. Mamy tutaj kamień oczyszczenia. Jest to przedmiot, który zmniejsza nam nagromadzenie trucizny. Znaczy klątwy oczywiście. Dobra, i teraz ta trucizna i tak nas złapie, ale to na spokojnie ona dużo życia nie odbiera, a ja bym chciał jeszcze tutaj się dostać, żeby zgarnąć przedmioty. Tak jak widzicie, jest tutaj troszeczkę tych przeciwników ukrytych, także trzeba ich wszystkich po kolei pozałatwiać. No ta trucizna rzeczywiście nam bardzo powoli zabiera to życie, więc nie ma naprawdę tragedii. Jest, mamy jeszcze zatruty klejnot i właśnie jak widzicie tutaj są te dziury, więc jakbyśmy tam spadli wyżej, jakbyśmy gonili tą kryształową jaszczurkę, to byśmy spadli tutaj. No i patrząc po tym, że ci wszyscy przeciwnicy by się striggerowali, mogłoby być dość ciężko, a tak to na spokojnie sobie ich teraz powybijamy.
No, zgarnijmy jeszcze tutaj pierścień przeklętego ukąszenia. To chyba zmniejsza nam nagromadzenie klątwy, ale jeszcze sprawdźmy. Zwiększa odporność na klątwy, dokładnie tak. No myślę, że w niektórych sytuacjach na te jaszczurki, co zatruwają, znaczy no, zamieniają w kamień, myślę, że będzie to przydatne. Ale na ten moment raczej myślę, że nie. Dobra, idziemy dalej. Ciągle się nie leczę z tej trucizny, no bo nie ma sensu, bo ciągle chodzę sobie po tym jeziorze, które właśnie truje, więc na razie po prostu tego nie wykorzystuję. Mamy też kamień pokutny i tutaj myślę, że sobie wykorzystamy pierwszą kępkę kwitnącego fioletowego mchu. Uleczymy też się 10 estusów, myślę, że powinno wystarczyć. I otwieramy drzwi. I tutaj będą bardzo ciekawi przeciwnicy. Czy są jakoś super trudni? No nie wiem, ale na pewno są irytujący. Ja ich bardzo nie lubię. Tutaj muszę uważać, żeby też pozostali nie wstali. No, to mnie ciachnął. Dobra, udało się go tam w miarę uderzyć w brzuszek. Tylko widzicie, wstają już kolejni. No i to jest największy problem, myślę, że ich tutaj jest trzech. No i widzicie, wzięli mnie teraz do takiego kąta, gdzie na pewno naprawdę jest coś trudno zrobić. No i zginąłem. <laughs> Dokładnie tak to zapamiętałem to miejsce. Że tutaj, kurczę, jest ten problem, że tu jest naprawdę trzech naraz. No i ciężko się z nimi walczy, ale myślę, że sobie damy radę. Dobra, myślę, że tutaj droga w sumie nie jest długa. Z przeciwnikami nie trzeba za bardzo walczyć, to sobie zaraz tam wrócimy. A ja sobie tych przeciwników oczywiście pominę. No i właśnie nie można dać się do takiego kąta zepchnąć, no bo wtedy jest... no nie za ciekawie niestety. Właśnie tych przeciwników bardzo dobrze pamiętam, bo naprawdę miałem z nimi zawsze problem. Pewnie jest jakaś metoda, żeby ich prosto załatwić. No, przede wszystkim uderzać w ten brzuch, kiedy oni się odsłonią, bo wtedy od razu ich wytrącamy z równowagi. No to jest na pewno dobra rzecz. Ale nie zawsze to wchodzi tak jak powinno. Dobra, musimy tutaj znowu zejść. Tutaj mamy pierwszego tego gościa. Znaczy to... Tamto miejsce w ogóle nie jest nam w tym momencie jakoś super potrzebne, ale oczywiście jeśli chcemy zebrać wszystko, no to trzeba tam wejść. Teraz mam nadzieję, że już lepiej mi to pójdzie.
Dobra. Oczywiście mógłbym tu poczekać, aż zejdzie nam to na gromadzenie trucizny, ale chodźmy. Chciałem też sprawdzić, bo nie wiem, czy to ta druga kępka też nam działa jako toksynę, czy ona tego nam nie uleczy. A, no niestety, to jest zupełnie inna toksyna, więc tak dobrze nie będzie. Użyję sobie żaru od razu. Fajnie by było tego striggerować, jakby żeby on wyszedł stąd. Wtedy powinno być trochę lepiej. Dobra, nie uderzyłem go w tempo. Ale teraz ładnie weszło i mogę go dobić. No i super. A, jeszcze żyje. No i dostaliśmy Eleonorę, broń, no i ciasto z łajna. No i gdzie pojedynczo nie jest aż tak źle pojedynczo, tylko właśnie. Problem polega na tym, że trzeba jeszcze z nimi pojedynczo walczyć, do tego powinniśmy móc dość mocno walnąć. Tylko ten drugi też się striggerował, oczywiście, że tak. Ja bym chciał, żeby on właśnie wstał. No tylko widzicie, jest problem taki. Znowu mnie tutaj do kąta zabrali. Ale dobra, żyjemy. Można się wyleczyć. Dobić tego jednego i z tym drugim nie będzie problemu, prawda? No okej, no to nie było dobre z mojej strony. Tutaj trzeba ich troszeczkę manewrować. A jeszcze mnie zjadł, no. Ale powinienem to przeżyć. Okej, może wezmę na wszelki wypadek te życia i tego dobijmy. Dobra, no to tu 1 na 1 już będzie łatwiej zdecydowanie. Jeszcze się dałem tutaj szamać. Oczywiście niepotrzebnie tak agresywnie to zagrałem. Okej. Ładujemy go w ten brzuch. Bardzo dużo tutaj buteleczek niepotrzebnie straciłem. O! I to, no, kompletnie nie tak. Powinna ta walka wyglądać 5 butelek. Nam zostanie. No ale najważniejsze, że pokonani. Może to nie wyglądało za ciekawie, ale no, tak jak mówiłem, nie jestem wielkim fanem tych przeciwników. To były kamienie oczyszczenia. Spoko. Dobrze, pamiętam, że kamienie oczyszczenia robiły to w tej części. Zmniejsza nasączenie klątwy nieumarłych i leczy efekt pustego. Bardzo spoko. No i dobra. No i teraz musimy wrócić się tędy. Mam nadzieję, że mnie nie złapie ta trucizna. No, szybko.
O, udało się. Także mamy jeszcze jedną kępkę zaoszczędzoną, ale to tak naprawdę tutaj ten na dole będzie tylko ta trucizna. Tutaj na górze już powinno być spokojnie. I tutaj też zaraz będziemy mieć czerwonego fantoma. Znaczy no, nie tyle czerwonego fantoma, co jednego z NPC-ów, który będzie się z nami chciał bić. I zabijmy może go wpierw, chociaż nie wiem, czy tutaj się wpierw może nie udać. To jak widzicie będzie kolejny ten typ przeciwnika. Dobra, chodźmy wpierw tutaj, na moją odpowiedzialność. O, na moją odpowiedzialność mnie zeżarł. Dobra, wycofajmy się trochę. Naprawdę, strasznie nie lubię tego przeciwnika, jakoś tak... Mam problemy z jego atakami, nie powiem, że nie. Bo trzeba być na niego cierpliwym, poczekać aż on zaatakuje i dopiero potem cokolwiek robić. Ja nigdy za cierpliwy nie byłem, jeśli chodzi o Soulsy i wolę nawalać jak jest okazja. Mamy tutaj kaptur dworskiego czarodzieja, no i cały secik. Okej, tutaj mamy mimika oczywiście. Który to będzie mimik? Ten stojący... O, chciał nas zjeść, a tak nie robimy. Panie mimiku. Ten jest zdecydowanie łatwiejszy niż ten na czterech nogach. Mamy katalizator Logana do zdobycia, spoko. Tutaj również jakiś przedmiocik. A, bardzo ciekawy przedmiocik, są to śmieci, <laughs> na pewno nam się przydadzą. Tutaj wydaje mi się, żadnej ukrytej ściany nie ma, ale warto sprawdzić. No nie ma, takie po prostu przejście. Dobra, to chodźmy dalej. I teraz chodźmy na tego NPC. To będzie czarodziej, który będzie w nas starał się właśnie ładować czarami. Więc postaram się tutaj w miarę go szybko zaspamować. On jak spojrzycie, on będzie tutaj stał. O, widzicie? Jest. On stoi tyłem do nas. Nie wiem, może się uda do niego podejść, żeby nas nie Ta, może się uda do niego podejść, żeby nas nie zauważył. Od razu nas zauważył. Dobra. Okej. Jeszcze żyjesz. Dobra, udało się go dość sprawnie pokonać, na szczęście. No, z tymi czarodziejami jest tak, że zazwyczaj, że jak się skróci dystans, to powinno ładnie wchodzić. I mamy zwój Logana, czyli też przedmiot, który na pewno nam się przyda. Jest to zwój, który możemy oddać temu jednemu z NPC-ów, temu takiemu, co potrzebowaliśmy 10 intelektu, żeby z nim w ogóle, żeby on się w ogóle do nas przyłączył. Także tam będziemy mu ten zwój oddawać, ale teraz chodźmy jeszcze tutaj, możemy w dół zeskoczyć, jak widzicie. Tutaj będzie kolejny przedmiot. Jest to gniew bogów, zaklęcie. I teraz będziemy iść bezpośrednio już do rycerza cebuli.
A będzie on w miejscu tutaj, jak pójdziemy sobie na ten dach i z tego dachu będzie takie okienko. No widzicie, tu, o i tutaj widzicie, jest taka dziura i tutaj możemy sobie przeskoczyć. I dokładnie tutaj będzie rycerz Cebula sobie siedział w celi. Pan Siegward Catariny. I właśnie użyliśmy starego klucza, dostaliśmy się do środka. Tutaj mamy jeszcze złoty sygnet chciwego węża. A złoty sygnet chciwego węża nam bardzo chyba zwiększa zdobywanie... A, częściej zostawiają przedmioty. Dobra, nieważne. Pomyliło mi się z tym, że zabici wrogowie dają ci więcej dusz. Oni zostawiają częściej przedmioty, także myślę, że też w pewnych sytuacjach spoko. No i porozmawiajmy z nim.
Ah, you are a saint. Once again you are my valiant savior. I, Siegward of Catarina, express my deepest gratitude. Take this, a token of my thanks. Go on. It's all yours.
I dostaliśmy od niego sztabę tytanitu, czyli przedmiot do ulepszeń. Myślę, że całkiem spoko.
Ah, no, please. Go on, I've my... and a duty to fulfill.
Okej, coś jeszcze nam powiesz?
Ah, no, I and...
I to tak naprawdę tyle. Porozmawialiśmy już z rycerzem Cebulą, także jego quest poszedł do przodu, a my możemy iść dalej. O, no tak, zapomniałem, że tutaj jest okienko, ale to nieważne, idziemy sobie dalej tędy. Tutaj dalej do góry. I zobaczcie, weszliśmy z powrotem w lochach, jesteśmy w lochy Irithyllu. No i zobaczcie, jesteśmy w tym miejscu, gdzie są te szczurki. Gdzie tam był też ten olbrzym. I mamy klucze strażnika więziennego, czyli bardzo ważny przedmiot, dzięki któremu sobie tak naprawdę odblokujemy wszystkie cele, które tutaj są w tym miejscu, w tych lochach. Ja w tym momencie myślę, że przeniosę się kością wiodącą do domu. O, zresztą tutaj jeszcze... Czekajcie, jeszcze tutaj ten jest. Nawet ich nie zauważyłem, powiem szczerze. Nie wiem, skąd oni byli. Chyba oni byli niewidzialni po prostu. Możliwe, coś w tym stylu. I dobra, przeniesiemy się kością wiodącą do domu. No i teraz wrócimy się, żeby te wszystkie rzeczy sobie pozbierać. Także wpierw pójdziemy sobie... Myślę, że... Znaczy no, droga tak naprawdę jest jedna do lochów Irithyllu. I tutaj sobie będziemy po kolei otwierać, żeby dostać wszystkie rzeczy. No i także uratować tego nowego NPC, który też tutaj w jednej z cel będzie ukryty. Znaczy ukryty, no po prostu będzie przetrzymywany. Że tak, wpierw idziemy sobie tutaj. Tutaj ta cela będzie teraz już otwarta dzięki kluczowi strażnika więziennego. Tutaj mamy kolejną złotą zardzewiałą monetę. Tego możemy sobie pokonać w sumie, żeby nas nie denerwował.
Tutaj sobie myślę przebiegniemy to. Przebiegniemy tutaj, tutaj już zejdziemy sobie tak, w ten sposób. I tutaj będziemy mieć kolejne miejsce, dzięki któremu możemy to otworzyć. I tu mamy popioły więziennego wodza. I tak naprawdę zostało to ostatnie miejsce. Teraz sobie wrócę do góry, żeby z nimi nie walczyć. Okej, tutaj sobie szybko przebiegniemy. Tutaj również. O, nie patrzcie na mnie, bo mi będziecie zabierać życie, więc uciekamy. Czy ja w dobrą stronę teraz idę? Chyba tak, chyba tutaj na dół i tutaj będzie przejście. I tutaj będzie winda. A, dokładnie tak, tylko akurat windy nie ma, <laughs> także muszę ją zawołać. Mam nadzieję, że mi tu nikt nie przyjdzie w międzyczasie. W międzyczasie możemy sobie też to zdjąć, już to nie będzie nam przydatne. Dobra, wsiadamy do windy i wracamy w to miejsce, gdzie było dużo tych strażników więziennych. I pamiętacie, z nimi ostatnio walczyłem, było ich tam bardzo dużo i musimy sobie przejść w taki sposób, żeby dostać się do NPC, żeby oni nas najlepiej jeszcze nie zauważyli, ci strażnicy. O, może się jakoś uda, przejdziemy sobie tędy. Dobra, jakoś przeszliśmy w miarę. Tylko tutaj jeszcze będzie jeden, no właśnie. Ale dobra, jakoś poszło. Otwieramy tą celę. I tutaj porozmawiamy szybko z tym NPC, co tu jest ukryty.
Oh, there you are. I thought you'd all but forgotten me. How sweet. Good to know that a skinny little heretic can still turn heads.
Dobra, porozmawiamy oczywiście więcej.
Hmm? Oh, you're not one of them, are you? Accept my apologies for mistaking you for one of those leeches. So, what business have you here? This is a land of monstrosities. And
Możemy jej zaoferować pomoc albo jej nie pomagać. A kliknijmy oczywiście zaoferuj pomoc.
you're here to save me. But I'm guilty. A wretched child of the abyss. Is that something you can forgive?
I uratujmy ją mimo wszystko.
Oh, really? You are no ordinary man.
Very well. Besides, I've grown tired. I am Karla, and I accept your...
No i w tym momencie Karla przeniesie się do kapliczki Zjednoczenia, a my też się tam akurat przenosimy, żeby porozmawiać z wszystkimi NPC-ami i dostać, no też te wszystkie rzeczy sobie poulepszać w tym momencie, które możemy. Także może właśnie zacznijmy od... A może zacznijmy od tego nowego NPC. On sobie, jak widzicie, siedzi tutaj, możemy z nią porozmawiać.
Ah, there you are. As I said, I am Karla. Now, what shall we do? The only thing that might interest you is my sorcery. Although my dark arts are a detestable sort, that wouldn't interest you.
I możemy ją poprosić oczywiście o naukę mrocznych czarów.
You're a wicked one, aren't you? Very well. Humans are of the dark. Some may avert their eyes. But the truth, be careful though. Few human, let it be a secret, kept between you and I.
No i dobra. I jej, jak widzicie, też możemy dać święte księgi. Możemy jej dać świętą księgę Braillem z Głębin. Możemy dać jej też księgę piromancji, piromancji Quileny, piromancję Strażnika Grobów. Tak naprawdę wszystko jej możemy dać. No i możemy się też uczyć właśnie tych mrocznych czarów od niej. Możemy z nią też oczywiście porozmawiać, to od tego zacznijmy.
There is one thing that you should know. There is a darkness within man, and I am afraid whether the fear will spark self-reflection or a ruinous nostalgia is up to you, and fear not. Your choice will bring you.
Co jeszcze nam powiesz ciekawego?
There is one thing, there is a whether it.
Dobra, na razie nie będę jej dawał żadnej tej księgi, bo nie pamiętam tak naprawdę, jak to wpływało na jej zakończenie, to sobie zerknę i sobie przypomnę.
Do stay.
Na razie zostawmy tak, jak jest. Najwyżej sobie to nadrobimy w kolejnym odcinku. Teraz biegniemy dalej. Może coś kowal nam powie? Możemy coś ulepszyć?
Ah, składnik.
Czy mogę na przykład wzmocnić butelkę? Nie możemy, a możemy wzmocnić nasze brońki? Mogę wzmocnić za sztabę tytanitu nasz wielki miecz Czarnego Rycerza. No i to oczywiście zrobię. I zobaczcie, wielki miecz Czarnego Rycerza jest już na maksa ulepszony, bo stąd zniknął. Także myślę, że fajnie, ale oczywiście będziemy jeszcze Claymore na plus 10 ulepszać. Także myślę, że całkiem spoko.
Pretty, I don't.
Chodźmy dalej. Tutaj możemy dać oczywiście popioły.
Ah, how
Popioły więziennego wodza.
gracious. Passing let this I only.
No i zobaczmy, co teraz możemy od niej kupić, czy coś fajnego doszło. No jest dużo ciekawych rzeczy, ale myślę, że chyba zostaniemy w tym stroju, nie powiem, podoba mi się, ładnie wygląda.
Ashen.
Tak myślałem nad zmianą, ale jest całkiem w porządku. No i tak naprawdę w jednej z podstawowych zbroi można na spokojnie całą grę przejść, także myślę, że to też jest dość ciekawe, ale tak naprawdę we wszystkich Soulsach jest to możliwe. Także z kim tu jeszcze możemy pogadać? Tutaj mamy tego gościa. Z nim też porozmawiajmy.
Aha, that so.
Czy coś mamy u ciebie? Chyba nie. Coś nam nowego powiesz?
Ah, most illustrious lord, fine kindling and oh, in now.
Dobra, to tyle. Tak naprawdę jeszcze możemy porozmawiać z tą oto strażniczką.
Welcome home, speak. Very well, then take.
No i chyba tam na jeden level powinno nam starczyć, na spokojnie.
Let these souls
No i co? Siła do 30, myślę, że jest to jakaś opcja.
Farewell, Ashen One. May.
No i okej. I tak naprawdę w tym momencie już jesteśmy bardzo blisko skończenia tych lochów, bo teraz jak pójdziemy do zbezczeszczonej stolicy, no to został ten Ichorm Giant, czyli Iorm Gigant, który będzie dość specyficznym bossem na pewno. Jednym z takich dziwniejszych przeciwników, jeśli można go tak nazwać. Jak zobaczycie sobie, to właśnie tutaj tą drogą będziemy schodzić, no i tam właśnie trzeba zebrać te rzeczy, pokonać tego Jorma. Myślę, że mogę to powiedzieć, że już, bo to chyba nie będzie już żaden spoiler, że w tym momencie też rycerz Cebula pomoże nam w walce z nim. Ale tak sobie myślę, że właśnie zostawimy już sobie to na następny odcinek. Ten będzie troszkę krótszy, ale patrząc pod uwagę na to, jaka to jeszcze nas czeka droga, no i to, że trzeba tego Jorma pokonać, to myślę, że sobie to podzielimy. Więc w tym momencie będę się z wami żegnał. To będzie taki krótszy odcinek, ale ważne, ważne rzeczy zrobiliśmy. Uwolniliśmy nowego NPC, no i pomogliśmy też rycerzowi Cebuli uciec z więzienia, także ważne rzeczy zrobione. Także to tyle ode mnie. Jeśli odcinek wam się podobał, oczywiście stawcie suba i lajka. Zapraszam też na inne serie na moim kanale. No i to tyle ode mnie. Trzymajcie się, do następnego. Na razie. Hej!